Chciałbym dzisiaj zacząć od czegoś, co słyszymy praktycznie na każdym spotkaniu. A mianowicie, nasza firma jest specyficzna i rozwiązanie problemów też musi być specyficzne. Czym to się kończy? Myślę, że obydwoje dobrze już wiemy. Najczęściej potężną listą w Excelu opisującą 400 wymagań dla systemu MES i brakiem pewności, które z nich są rzeczywiście istotne. Ja to obserwuję bardzo często. Firmy produkcyjne wybierają rozbudowane systemy MES, pełne funkcji, których prawdopodobnie nigdy nie wykorzystają, a już na pewno 80% z nich nie jest niezbędnych. Pytanie tylko, jak zidentyfikować te 20% funkcji, które odpowiedzialne są za sukces wdrożenia systemu MES. Cześć, nazywam się Jacek Quaeck, a razem ze mną
Sandra Niedzwiedź.
Na co dzień w SOLDIS pomagamy menedżerom produkcji, by wdrażanie rozwiązań Smart Manufacturing było rzeczywiście smart. Zanim jednak zastanowimy się, jak ustalić odpowiednie priorytety dla naszych wymagań, ja pozwolę sobie zadać podstawowe pytanie. Dlaczego właściwie konieczne jest dopasowywanie systemu MES? Czy taka kustomizacja to rzeczywiście konieczność?
System MES jest narzędziem, które oferuje ogromne możliwości, jednak żadna firma nie potrzebuje całego zakresu funkcji, żeby osiągnąć wyniki. To właśnie dlatego dopasowania do specyficznych wymagań firmy i charakterystyki produkcji jest tak ważne, aby osiągnąć oczekiwane efekty w jak najkrótszym czasie.
Okej. Mamy na ekranie grafikę Gartnera, która przedstawia korzyści wynikające z wdrożenia systemu MES w czasie. Jak to wygląda w rzeczywistości? Jakie podejście proponuje Gartner?
Według dostępnych danych i wyników badań możemy oszacować korzyści wdrożenia systemów MES w trzech etapach: efektywność i redukcja kosztów, usprawnienie procesów i rezultaty biznesowe. W pierwszym etapie mówimy o szybko zauważalnych rezultatach w krótkim czasie, czyli w okresie od 3 do 12 miesiąca po wdrożeniu. To właśnie wtedy firma może zaobserwować poprawę efektywności operacyjnej. Dzięki szybszemu dostępowi do danych przedsiębiorstwa mogą poprawić efektywność procesów nawet o 10 do 20%. Lepsze zarządzanie zasobami i procesami pozwala na wzrost wydajności o 5-15% w tym zakresie.
Dzięki usprawnieniu procesów produkcyjnych firmy mogą zredukować odpady i błędy o 10 do 25%. Automatyzacja pozwala zmniejszyć koszty związane z audytami i zgodnością nawet do 15%. Przejdźmy teraz do etapu drugiego, który trwa mniej więcej od 12 do 36 miesiąca po wdrożeniu. To czas na usprawnienie procesów, które prowadza do jeszcze większych oszczędności i efektywności. W tym okresie firmy mogą skrócić czas realizacji zamówień o 20 do 30%. Poprawa efektywności maszyn i urządzeń może wzrosnąć nawet do 25%. Dzięki lepszej integracji systemów i eliminacji zbędnych narzędzi firmy mogą zaoszczędzić 10 do 20% na kosztach IT. Wzrost złożoności realizowanych zadań może prowadzić do zwiększenia przychodów o 10 do 15%. I to już wszystko w drugim etapie.
Czyli mówimy tutaj o systemie, który używany jest mniej więcej około 3 lata. Co dzieje się później?
Inwestycja w system MES nie jest krótkofalowa, raczej idziemy tutaj w długoterminowe oczekiwania. Dlatego też nie skupiamy się tylko na tych 3 najbliższych latach, ale też co się stanie po tych 3 latach. Czyli mamy teraz ostatni etap, ten etap trzeci, czyli przynoszący najwięcej korzyści biznesowych. W tym czasie przedsiębiorstwa osiągają najwyższy poziom efektywności i innowacyjności. Zwiększona elastyczność produkcji pozwala skrócić czas wprowadzenia produktów na rynek o 30 do nawet 50%. Zmniejszenie kosztów administracyjnych i nadzoru o 20 do 30%. Dzięki poprawie terminowości dostaw i jakości produktów satysfakcja klientów nam tutaj również rośnie, nawet do 25%. Lepsza elastyczność produkcji i wyższa jakość mogą prowadzić do wzrostu przychodów od 15 do nawet 30%. Każdy z tych etapów daje konkretne korzyści, a implementacja i dopasowanie rozwiązań może nie tylko poprawić wyniki firmy, ale też umożliwić jej dalszy rozwój na rynku.
Okej. Gdybym miał to teraz podsumować, powiedziałbym tak. Gartner proponuje podejście, w którym dopasowujemy, customizujemy nasz system MES po to, żeby zmaksymalizować korzyści z wdrożenia oraz odpowiednio zminimalizować czas, w którym te korzyści są widoczne.
Dokładnie tak jest.
A co w przypadku, gdy firma musi dopasowywać system, dlatego że znajduje się w zmiennym, bardzo specyficznym środowisku produkcyjnym?
Mówimy tutaj o dynamicznych zmianach, niezależnie na którym etapie. System MES oczywiście sobie z tym poradzi. Przykładowo w przemyśle motoryzacyjnym MES pomaga w zarządzaniu złożonymi łańcuchami dostaw i optymalizacji linii montażowych, dzięki czemu pozwala na utrzymanie wysokiej jakości przy jednoczesnej redukcji kosztów.
Czy są jeszcze jakieś inne uwarunkowania, które powodują, że dopasowywanie MES-a ma sens?
Na pewno myślę tutaj o integracji. Firmy, które wprowadzają MES do swojego środowiska, mają często na pewno mają już inne systemy, takie jak ERP, SCADA, APS-y. Tutaj musimy również dopasować nasz MES do tego, co już istnieje, do całej architektury.
Przypuszczam, że jakieś dalsze rozbudowy, wykorzystanie internetu rzeczy, wykorzystanie narzędzi AI, to pewnie też wiąże się z koniecznością dopasowywania.
Nowe technologie właśnie takie jak IoT oraz AI otwierają nowe możliwości dla systemów MES. Pozwalają na monitorowanie stanu maszyn w czasie rzeczywistym, co umożliwia szybsze reagowanie na pojawiające się problemy. A dzięki sztucznej inteligencji możemy przewidzieć, zoptymalizować procesy, które toczą się gdzieś tam na produkcji, co przekłada się na zwiększenie efektywności i redukcję kosztów.
Zastanówmy się teraz może chwilkę, jak w praktyce wygląda zbieranie wymagań, bo to jest już proces sam w sobie i nie należy do najprostszych, najłatwiejszych. Mamy przed sobą taką przykładową listę wymagań, którą zebrano w trakcie warsztatów z wszystkimi kluczowymi członkami zespołu projektowego. Żeby taka lista powstała, te wymagania trzeba oczywiście odpowiednio zebrać, zaprosić do udziału w takim warsztacie wszystkich najważniejszych uczestników tego projektu. Będzie to kierownik produkcji, będą to kierownik jakości, utrzymanie ruchu, przedstawiciele działu IT, wszyscy najważniejsi gracze, którzy w takim projekcie uczestniczą, a robi się to po to, żeby żadna z wymienionych grup nie poczuła się na koniec po wdrożeniu pominięta, gdyż istotne dla tej grupy wymagania zostały pominięte.
Tak, tutaj jest to bardzo ważne, ponieważ dla każdego z, jak to nazwałeś, graczy, inne wymagania będą istotniejsze. Dlatego musimy je najpierw zebrać, Pogrupować i następnie przejść do dalszych etapów.
Widzimy, że wymagania te są wstępnie pogrupowane w 11 konkretnych grupach. Ja, żeby nie omawiać każdej z 11 grup osobno, połączyłem je w cztery takie logiczne, tematyczne bloki. W bloku pierwszym widzimy koncentrację na funkcjonalnościach i user experience, czyli wszystkim tym, czego doświadcza użytkownik korzystający z systemu. W praktyce dla kierownika produkcji najważniejsze będzie zbieranie danych online bezpośrednio z produkcji. Dla działu jakości będą to raporty na temat stanu jakości produkcji w czasie rzeczywistym. Dla planowania produkcji prawdopodobnie zautomatyzowane harmonogramowanie, automatyczne planowanie tego planu produkcyjnego. Również koledzy z działu IT będą mieli jakieś swoje specyficzne wymagania. Interfejs musi odpowiadać na potrzeby użytkowników na produkcji. Jeżeli nasi pracownicy pracują w rękawicach, to pewnie korzystając z ekranu dotykowego, co już jest specyficznym wymaganiem dla takiego systemu, będą potrzebowali dużych przycisków, które są w stanie w tych rękawicach obsłużyć. Te wszystkie wymagania muszą być konkretnie zdefiniowane, muszą być mierzalne, tak by zbudować pewien blok opisujący najważniejsze funkcje i doświadczenia użytkownika korzystającego z takiego systemu.
Czyli mamy funkcjonalne doświadczenie użytkownika oraz zarządzanie zadaniami.
Dokładnie tak. Następnie w bloku drugim widzimy wszystkie komponenty integracyjne oraz wymagania dotyczące elastyczności takiego systemu. Wiemy, że MES nie działa w izolacji. Jest to system, który najprawdopodobniej będzie zintegrowany z systemem ERP po to, żeby pobrać informacje na temat materiałów, na temat produktów, które będziemy produkować, prawdopodobnie również na temat wstępnych zleceń produkcyjnych, które taki system ERP jest w stanie przygotować. Jeżeli w firmie już znajduje się APS, to pewnie też będziemy chcieli go z takim APS-em zintegrować, żeby informacje na temat dokładnego harmonogramu produkcji tego APS-a pozyskać. Oprócz tego oczywiście w jaki sposób zostanie to połączone. Czy będzie to interfejs lokalny, czy któryś z systemów być może znajduje się w chmurze i będziemy musieli tego MES-a zintegrować z chmurą. To wszystko w ramach tych wymagań w bloku drugim musimy zdefiniować.
Czyli blok drugi zawiera wymagania dotyczące integracji biznesowej i technicznej oraz elastyczności systemu.
W bloku trzecim z kolei dotykamy technologii, bezpieczeństwa i administrowania systemem. Tutaj prawdopodobnie dział IT będzie potężnym wsparciem. Oni są w stanie zdefiniować, z jakich technologii korzystają na co dzień, z jakich technologii chcieliby w kontekście MES-a w przyszłości korzystać, jakie normy bezpieczeństwa powinien taki system spełniać oraz z jakich narzędzi korzystają, by administrować systemami w swoim środowisku i oczywiście z jakich wymagań ten system MES musi, jakie wymagania ten system MES musi spełnić. W bloku czwartym z kolei dotykamy aspektów biznesowych i projektowych. Tutaj powinny znaleźć się wszystkie wymagania dotyczące warunków handlowych. Tutaj prawdopodobnie również określimy, czy taki MES będziemy wdrażać z OPEX-u czy z CAPEX-u, jaki jest plan projektu, w jakim czasie planujemy ten system wdrożyć, ale również w bloku czwartym zostawiamy sobie przestrzeń do tego, by zebrać informacje na temat potencjalnych dostawców albo być może już naszych wybranych dostawców. To jest również przestrzeń na to, żeby finalnie tych dostawców ocenić oraz wyłonić tego jednego, z którym planujemy.
Będziemy chcieli dalej współpracować.
Dokładnie tak.
Mamy teraz listę wymagań. Zebraliśmy ją od wszystkich interesariuszy. I co dalej? Potrzebujemy ustalić priorytety. Jak to najlepiej zrobić?
Myślę, że fajnym narzędziem, stosunkowo prostym w użyciu jest metoda MoSCoW. MoSCoW, czyli must have, should have, could have i ostatecznie również won't have. Metoda ta pozwala nam na ustalenie priorytetów zgodnie z pewną klasyfikacją wymagań. Wymagania must have to wszystkie te krytyczne dla sukcesu projektu funkcje, bez których wykorzystanie systemu w przyszłości będzie niemożliwe. Tutaj powinny znaleźć się wymagania typu śledzenie genealogii produktu, rejestracja danych w czasie rzeczywistym, zgodność z normami, zarządzanie jakością na poziomie operacyjnym. Prawdopodobnie te wymagania, które postawi każdy szef produkcji, każdy szef jakości i będzie skoncentrowany na tym, żeby na pewno w takim systemie MES te wymagania się znalazły. Następnie should have. Funkcjonalności ważne, ale nie niezbędne. Czyli to są takie funkcje, które powinny znaleźć się w systemie MES w drugiej kolejności. Zaawansowane raporty, automatyczny harmonogram produkcji, integracja z systemem APS. To funkcje, które powinny znaleźć się w MES-ie, ale nie są niezbędne.
Czyli możemy już wystartować nawet bez nich.
Funkcjonalności could have, czyli te mile widziane. To te funkcje, które mogą zwiększyć wartość systemu, ale ich realizacja nie jest niezbędna, żeby system wziąć live, jak to mówimy. Mobilny dostęp do danych, wizualizacja danych w formie interaktywnych dashboardów, czy integracja z IoT. To wszystko funkcje, które mogą znaleźć się w systemie, ale również takie, bez których jesteśmy w stanie żyć. No i na sam koniec funkcje, które nazwiemy won't have albo lista wykluczonych funkcji. To wszystko to, czego w ramach tego konkretnego wdrożenia nie zrealizujemy. I jest to jakby obszar tej macierzy wymagań nielubiany, bo bardzo często trafiają tam funkcje, nad którymi jesteśmy skoncentrowani, ale musimy takie miejsce mieć. Bardzo często jest tak, że nie mamy albo zasobów, albo czasu, albo kompetencji do tego, żeby część z funkcji wdrożyć i właśnie tam takie funkcje powinny się znaleźć. Dla przykładu funkcje związane z AI, predykcja awarii maszyn, zaawansowana analiza big data. To są rzeczy jako wisienka na torcie, a niekoniecznie najważniejsze funkcjonalności systemu MES.
Wróćmy teraz do naszej grafiki Gartnera. Mamy podzielone te etapy wdrożenia na trzy fazy. Efektywność i redukcja kosztów, usprawnienie procesowe oraz rezultaty biznesowe. Jak to odnieść teraz do przedstawionej przed chwilą przez Ciebie metody MoSCoW?
I teraz nadchodzi najlepszy moment tej priorytetyzacji, połączenie wymagań, które mają już pewną logikę. Wiemy, które są dla nas najważniejsze, które mniej ważne, które są nice to have i spróbujemy to połączyć z fazowym podejściem do wdrożenia takiego systemu. I tutaj Gartner proponuje nam trzy fazy. W tej pierwszej fazie powinniśmy się skupić na wymaganiach must have. To są wszystkie te wymagania, które związane są z redukcją opóźnień w raportowaniu, standaryzacją procesów, zgodnością z normami. Tutaj priorytet powinien być położony na funkcjach umożliwiających szybkie zbieranie danych produkcyjnych i raportowanie. A naszym celem tak naprawdę powinna być szybka poprawa efektywności operacyjnej. W fazie drugiej wszystkie usprawnienia procesowe. Mówimy tutaj o tym przedziale czasowym między pierwszym a trzecim rokiem wykorzystania systemu.
To są funkcje, które pozwalają nam na skrócenie czasów cykli produkcyjnych czy lepsze wykorzystanie zasobów. Nasz priorytet to przede wszystkim funkcje wspierające optymalizację procesów i redukcję kosztów. Celem w tym obszarze czy w tej fazie będzie poprawa wydajności i zdolności adaptacyjnych. I finalnie w fazie trzeciej fokus leżeć powinien na rezultatach biznesowych. Tutaj mówimy już o momencie, kiedy system jest aktywny więcej niż 3 lata. Teraz powinniśmy się skoncentrować nad funkcjami could have i ewentualnie również nad tymi, które wykluczyliśmy z naszej listy wymagań. Priorytet powinien leżeć na funkcjach wspierających innowacje, integracja z IoT, wykorzystanie funkcji AI, a naszym celem powinna być maksymalizacja wartości biznesowej i konkurencyjności przedsiębiorstwa. To właśnie ten właściwy moment.
Dodałabym jeszcze do tego wszystkiego, że jednym z kluczowych aspektów jest komunikacja i transparentność wobec interesariuszy projektu. Mam na myśli tutaj regularne komunikowanie się z zespołem, dokumentowanie postępów, ale również tych funkcji, których nie chcemy wdrożyć, czyli tak jak mówiłaś, tych won't have, żeby to też było jasno określone i żeby priorytety były wypisane tak, jak sobie to ustaliliśmy na początku.
Takie podejście pozwala skupić się na najważniejszych funkcjach must have w pierwszej kolejności, zarządzać zakresem projektu i alokacją zasobów w odpowiedniej formie i postaci oraz utrzymać wysoką jakość komunikacji już od samego początku, eliminując właśnie te wymagania, których nie jesteśmy w stanie zrealizować w danym zakresie projektu. Może spróbujemy to jakoś podsumować.
Mamy macierz zgodności oraz metodę ustalania priorytetów wymagań. Takie podejście wydaje mi się, że minimalizuje ryzyko ekspansji zakresu projektu, optymalizuje alokację zasobów i pozwala osiągnąć założone cele biznesowe w przewidywanym czasie, maksymalizując wartość inwestycji w MES.
I pamiętaj, nie potrzebujesz wszystkich 400 funkcji systemu MES. Wybierz te 20%, które odpowiedzialne jest za rozwiązanie 80% wyzwań, przed jakimi stoicie. Wybierz właściwego dostawcę rozwiązania MES i wdrażaj to etapowo.
I komunikuj.